Po miesiącu niepokoju i oczekiwań Inter Miami w końcu oficjalnie przedstawił Argentyńczyka. Amerykańskie media zgodnie podkreślają, że Leo Messi stał się najbardziej znanym piłkarzem, który trafił do M L S, odkąd David Beckham dołączył do L A Galaxy w dwa tysiące siódmym roku. Mistrz świata z Kataru w nowym klubie będzie grał z numerem dziesiątym. Oprócz Leo Messiego kibicom zaprezentowany został inny nowy nabytek Interu, Hiszpan Sergio Busquets. Obaj grali wiele lat razem w Dumie Katalonii, a poza boiskiem są również przyjaciółmi. Messi i Busquets w Interze zadebiutują już najprawdopodobniej w najbliższy piątek w spotkaniu Pucharu Ligi z meksykańskim Cruz Azul. Leo Messi podczas swojej gry na Florydzie zarobi sto pięćdziesiąt milionów dolarów plus dodatki. W przyszłości będzie mógł zostać także udziałowcem klubu. Sama prezentacja zawodnika została przygotowana z dużym rozmachem, choć wszystko zakłóciły dość intensywne opady deszczu, szczególnie przed samym wydarzeniem. Jestem zaszczycony, mogąc powitać Leo Messiego i jego rodzinę w ich nowym domu, napisał w specjalnym oświadczeniu wydanym przez klub George Mas, właściciel Interu. W dwa tysiące osiemnastym roku złożyliśmy obietnicę zbudowania ambitnego zespołu, który przyciągnie światową elitę. Klub, który zmieniłby globalne spojrzenie na futbol w Stanach Zjednoczonych oraz na całym świecie. Serdeczne podziękowania dla naszych fanów, którzy nigdy nie przestali wierzyć. Razem będziemy nadal zmieniać marzenia w rzeczywistość. Czytamy w komunikacie. Z Miami dla Dziennika Związkowego Jan Pachlowski.